Witam w kolejnym odcinku.
Groovy.
O, mam amunicję do powiększacza. Patrzcie. Uuu, ho, ho. Ciekawe, czy tak, za każdym razem będzie się.
What is it?
Tuk, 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 tuk. Telefon do mnie dzwoni. Okej, jestem z powrotem. Tutaj był jakiś przełącznik. Znowu. Dobra, już jestem. Przepraszam za te drobne błędy. Problemy techniczne. Nie błędy. O, chyba teraz pójdziemy znowu pić z kibla. Wiecie? O, 17:01. A jest 15:14. Haha. Śmieszne. Coś tam jest? Dobra. Chwila. Coś się. Coś się. Czerwona karta. A, to tutaj. Dobra, nie będziemy pić z kibla, zbierzemy sobie wszystkie apteczki, które tutaj są.
I needed that.
A już wyszczać się też mogę. Dodatkowe 10 zdrowia. Raz. No to do kibelka. Ło! W sumie nie Co mnie... Kibel mnie zaatakował! LOL. Dobre. Atakujący kibel. No cóż. Ła. Żryj to. Ło! Piękne. Ło! Menda. Uj!
Who wants some?
Ułąco. Oszczędność amunicji to podstawa. Uhu. A. To tutaj było. Uuu. Mielone mięsko.
Hail to the king, baby.
Mamy dewastator, 15 amunicji tylko. Kurczaki. Ciekawe, czy mogę je zjeść. Nie. Mogę tylko skopać. O. O matko! O matko! Patrzcie, co dostałem. Ciekawe, czy mogę je zestrzelić w ten sposób. Nie. Granacik. O, ktoś tam nas tam czekał.
Weźmiemy sobie zamrażacz. A ja pamiętam takiego buga chyba, że jak na przykład zamrozisz świniaka, to może wypaść z niego broń. Jak się odmrozi, to znowu może wypaść. Ale my nie będziemy bugować gry.
Get some.
LOL.
Nobody messes with my meat.
To już wiemy, z czego robią hamburgery. No tak. Dobra. Zaraz użyjemy apteczki. A może teraz? Tego się nie otworzy. To jest Nie ma sekretu? No nie. A ty patrz. So pro. No! Śmieszne. Ciach. O. Groovy. No dobra, bardzo się z tego cieszę. Wszystko?
Where is it?
Co jest? A tak.
Where is it?
Ah, much better. No tak, Scrappy Doo. Piesek. Czy on zjadł gówno, czy ja na nie wdepnąłem? Pa, Scrappy. No.
Shit happens.
Czemu mi się zacięło? Nie. Kolejny telefon. Dobra, już jestem z powrotem. Rodzina do mnie wyzwania, wybaczcie. Znowu. Kurde, czasomierz dalej mi nalicza czas. Dobra, dajmy, że jeszcze mamy 5 minut. Najwyżej będziecie mieli krótszy odcinek, mucha. Dobra, 7. Co? Nie, 57.
What are you waiting for? Christmas?
Tak, tak. Poczekamy do świąt. Jego nie można zabić. W ogóle Scrappy-Doo. Cześć. Co my wchodzimy na tę kupę?
Shit happens.
Ło! Możemy was zamrozić? Fuck. Kwak. Kwak. Fuck, fuck. A powiększyć? No nie. Dobra, za dużo amunicji. Rzucimy tam grenade'a. Wow, niezły skok. Nice jump. Jakie one wytrzymałe. Dobra. Nagle Scrappy Doo. Nie mogę. Ci od Duke'a są mocni. Oj. Dobra. No wyjdź. Lol. Już wiemy, że to jest sekrecik. Ło, dobra. Mamy bazukę i wszystko. No nie. Nie. No nie. Nie, tak nie będzie. No! Dobra. Tego nie ruszamy. Ło! Z granacika dostaliśmy. What? What, what? What, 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 what? Takie buty.
Come get some.
Come get some. Ło. Ale fajnie. Nie podejdziesz nawet. Mówiłem. Dobra, broń na nich. O. To jest koniec poziomu, sobie zapiszemy, ale pozwiedzamy sobie jeszcze. Co nas ciekawego pominęło, ponieważ gram na ślepo. Nigdy w to nie grałem i mnie bardzo ciekawi, co tutaj będzie. W ogóle nie mogę. Słucham hamburger. Ło. Get the fuck out. Bitches. Aha, czyli tutaj nie było nic. Ale gdzie te wybuchowe TTT? Tutaj nie można.
To tutaj chyba. No nie. Dobra, wczytujemy. Za dużo poszło amunicji. Jeszcze nam zostały 3 minuty nagrywania. Shop and bag. Ło! Aha, to tutaj to było. Niezły start. Ale mapa już mi się podoba. A, zbiliśmy tę szybę. Bardzo przepraszamy. Au. Ale czwarty epizod jest najlepszy ze wszystkich. Gdyby nie to, że ma tak mało amunicji. Wrong way. <laughs> Super. O. Ale fajnie. Chodźmy tutaj. Oni... Goń się. Sekret mnicha. Up. Zmarnujmy całą amunicję do tego pistoletu. Duży sklep. Nie podoba mi się. O! No ty patrz. Można tędy przejść? Można. Ło. Groovy. Dobra, bardzo fajnie. Gdzie? Ło! Wkurzają mnie. Tu te. Coraz więcej amunicji mamy, to dobrze. Jest jakieś więzienie? Chyba ta. Lol. Lul. Chwila. Mestorium krep. A, jakieś złomowisko, jakiś dziad na skok. Dobra. Au. I co, gdzie, jak? Tutaj pamiętam jak... Dobra. Nie podchodź tak blisko mnie! Ała. Au. Nie mam tutaj żadnej wody z kibla, żebym mógł się napić, nie zabijajcie mnie.
Cool.
Panie, daj mi sekret. Uhu.
I needed that.
Mogę wskoczyć? Nie mogę. Sekret mnicha? Czas się kończy, więc...
Groovy.
O, to tutaj. Więc zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Duke Nukem 3D, wyłącz się. Dobra.